Ryszard Maj, Kolej od Kuchni, zapraszam.
5 7 107 odjazd.
Na semaforze sygnał S2, jazda z największą dozwoloną prędkością. I tu, proszę Państwa, nasuwa się pytanie, z jaką prędkością dozwoloną dla danego pociągu, bo na przykład pociąg towarowy będzie miał prędkość 80, osobowy 120 lub 130, a szybkie pociągi na tej linii mają 160 na godzinę. Oczywiście prędkości te podane są w służbowym rozkładzie jazdy danego pociągu. Na drugim rozjeździe mamy tak zwaną jazdę na ostrze, czyli przejazd pojazdu szynowego przez zwrotnicę od strony iglic. Wskaźnik W5, wskaźnik kresu przetaczania. Czyli maszynista wykonujący na tej stacji manewry nie może wyjechać za ten wskaźnik bez zgody dyżurnego ruchu. Jedziemy linią normalnotorową. Szerokość toru 1435 mm, licząc między główkami szyn. Tam, gdzie jest słaba widoczność semaforów lub tarczy, umieszcza się wskaźniki W11A. SBLK wskazuje nam sygnał S2, czyli jedno zielone światło ciągłe, jazda z największą dozwoloną prędkością. Po drugim torze, jak widzimy, zbliża się pociąg osobowy, też go obserwujemy. Wskaźnik W11P oznacza, że za nim znajduje się tarcza ostrzegawcza przejazdowa. Jeśli tarcza ostrzegawcza przejazdowa będzie nieoświetlona, względnie jedno światło lub dwa pomarańczowe poziome, oznacza to, że maszynista musi zwolnić na tym przejeździe, której tarcza dotyczy, do 20 km na godzinę i regulować prędkość tak, aby móc się w każdej chwili zatrzymać. Przykładowo w naszym torze stoi samochód, zatrzymaliśmy się, jadąc prawidłowo.
Ale ten samochód zatrzymał się w dwóch torach, czyli zagroził bezpieczeństwu ruchu w drugim torze. Co robimy wtedy? Natychmiast uruchamiamy sygnał automatyczny alarm, po to, aby jadący z przeciwka pociąg nie wjechał na ten samochód. Jadący maszynista nie tylko jest odpowiedzialny za swój tor, po którym się porusza, ale również za sąsiedni i musi reagować na wszelkie nieprawidłowości. Prowadzimy pociąg i nagle wyskakuje nam z lasu jeleń, łania lub dzik. Uderzamy w niego i co należy zrobić? Należy natychmiast wdrożyć hamowanie nagłe i zatrzymać się. Nie można takiej sytuacji lekceważyć, bo jest również takie zagadnienie na symulatorze. Jak ktoś będzie zdawał na maszynistę, po prostu wpuszczając zwierzę na tor, maszynista spogląda na manometry, ciśnienie w przewodzie głównym jest normalne, a nic się nie stało, jadę dalej. Ale taki zwierzak może nam co zrobić? Po prostu podbić kurki końcowe i nasz pociąg może się nie zatrzymać. Więc bezwzględnie zatrzymujemy się, sprawdzamy drożność przewodu. Ten przewód będzie odcięty. To należy po prostu przeprowadzić próbę hamulca. Po oględzinach technicznych lokomotywy i wagonów, jeżeli nie ma przeszkód, kontynuujemy jazdę. Urządzenia sygnalizacji na przejeździe, do którego się tarcza odnosi, są sprawne. Jazda przez przejazd największą dozwoloną prędkością. Omówione tutaj zdarzenie z zwierzęciem miałem, prowadząc pociąg osobowy do stacji Rzepin i tuż przed stacją Rzepin w lesie na tory wybiegł mi jeleń. Niestety zginął, a ja miałem uszkodzony przy lokomotywie zgarniacz śniegu. Z ograniczoną prędkością wjechałem w stację Rzepin i odstawiłem lokomotywę do naprawy. Zapisałem naprawę, przyszedł mistrz i oświadczył, że tą lokomotywą mogę prowadzić pociąg z powrotem do stacji Poznań Główny. A ja mówię tak, proszę pana, ja twierdzę, że to zagraża bezpieczeństwu ruchu, ponieważ jedno mocowanie zostało oderwane, a drugie jest naderwane, także w każdej chwili może po prostu ten zgarniacz spaść mi pod wagony. I kategorycznie odmówiłem jazdy na tej lokomotywie. Jeśli pan twierdzi, że jest sprawna i mogę jechać na niej, proszę mi dać to oświadczenie na piśmie. I tu rozmowa się zakończyła. Dostałem lokomotywę zastępczą. Ostatni semafor blokady samoczynnej wskazuje wolną drogę. Za chwilę będziemy się mijać z pociągiem towarowym. Obserwujemy jego osygnalizowanie oraz stan techniczny. Czy nie wystają jakieś elementy zagrażające bezpieczeństwu. Sprawdzamy również sygnały końca pociągu. Pociąg zbliża się do kolejnego rozjazdu. Jedynkami oznaczone są to kierownice rozjazdu, dwójka to krzyżownica. Dziękuję bardzo za dotrwanie do końca i zapraszam na kolejne filmy. Kamera, narracja, realizacja Ryszard Maj. Koniec.